Studia podyplomowe Psychologia w marketingu i reklamie Skuteczność w działaniu to projekt realizowany przez Uniwersytet S W P S oraz Cityboard Media.
Sukces zaczyna się w głowie, nigdzie indziej. I należy po prostu dzięki temu zyskać przewagę. A jeżeli zaczyna się w głowie, to musimy poznać, jak tam w głowie to wszystko funkcjonuje. Czyli procesy poznawcze, procesy emocjonalne i procesy motywacyjne, no to jest psychologia.
Te studia to unikalna propozycja edukacyjna skierowana do przedstawicieli sektora M S P, pracowników działów marketingu, sprzedaży, domów mediowych i agencji reklamowych, czyli wszystkich tych, dla których lepsze zrozumienie psychiki i zachowań konsumentów jest niezbędne w codziennej pracy. Pierwsza edycja studiów wystartowała jesienią dwa tysiące piętnastego roku.
Zajęcia tutaj odbywają się zarówno na uczelni, jak i poza, co uważam, że jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ pomimo tego, że studenci są zazwyczaj przyzwyczajeni, że mamy na uniwersytecie zajęcia, to jest to miłą odmianą, kiedy się gdzieś jedzie i trzeba, jest się w innym trochę środowisku, inaczej człowiek podchodzi, inaczej się skupia na tych zajęciach.
Studia to przykład partnerstwa akademii i biznesu, którego celem jest wykorzystanie potencjału nauki w działalności gospodarczej.
Firma Cityboard Media dzięki projektowi ma szansę zaistnieć w świadomości swoich klientów, jak również przedstawić ciekawą ofertę dla małych i średnich przedsiębiorstw. To właśnie do nich chcemy dotrzeć poprzez ten projekt, jak również przedstawić unikalne rozwiązania w zakresie planowania mediów i psychologii reklamy.
Psychologia w marketingu i reklamie to efektywny sposób na wszechstronny rozwój i zdobycie nowych kompetencji.
Wybrałam S W P S, ponieważ to jest nowoczesna i dynamiczna uczelnia, która bardzo mi się spodobała. Wybrałam także kierunek studiów psychologia w marketingu i reklamie, ponieważ mogę tutaj zgłębiać taką wiedzę dotyczącą zagadnień psychologii, w zagadnień doty-, dotyczących ludzkich zachowań, co od zawsze mnie interesowało.
Uczestnicy wykładów są bardzo świadomi i otwarci na chłonięcie nowego myślenia, nowego spojrzenia na te same problemy. A jednocześnie doceniają doświadczenie, które ja niosę ze sobą z życia korporacyjnego, z pracy w wielu różnych firmach i korporacjach i widzą, że ta konfrontacja wiedzy i doświadczenia jest wartością dodaną.
Program studiów koncentruje się na zrozumieniu mechanizmów psychologicznych rządzących reklamą. Wykładowcy pokazują, jak wykorzystać w strategiach marketingowych, projektach promocyjnych oraz kampaniach reklamowych najnowszą wiedzę z zakresu psychologii.
Mogę dzięki tym studiom poznać jeszcze właśnie dzięki psychologii, jakie są oczekiwania konsumentów. To jest bardzo ważna dziedzina i ważna sprawa w dzisiejszym świecie, gdzie jest pełno firm, gdzie trzeba się pokazać, gdzie trzeba swoje produkty przedstawić.
Psychologia w marketingu i reklamie to studia, które odmienią Twoje podejście do marketingu i reklamy. Rekrutacja już trwa.